Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak wymieniłem w moim Land Roverze Discovery 2 tylny zderzak na stalowy od grupy Hyena. Tradycyjnie na wstępie chciałbym zaznaczyć, że ja nie jestem żadnym mechanikiem, a to była jedynie przydomowa robota. Sam zderzak przyszedł rozebrany, na szczęście złożenie go to nie była jakaś wielka filozofia i myślę, każdy sobie z tym poradzi. Gorzej było niestety potem. Przy ściąganiu zderzaka oryginalnego musimy pamiętać, że najpierw trzeba ściągnąć niestety hak, który jak wiadomo po 20 latach no nie będzie nam tego ułatwiał. W moim przypadku do usunięcia śrub mocujących hak bocznych użyłem po prostu szlifierki, czyli je zwyczajnie uciąłem i wybiłem. Z kolei dwie śruby, które znajdują się od strony klapy bagażnika, a są jednym z bardziej istotnych elementów całej konstrukcji naszego nowego zderzaka. Niestety przysporzą Wam raczej dużo problemów, tak samo jak mi. Aby je odkręcić, zaopatrzcie się na początek w jakiś dobry środek żrący odrdzewiacz. Jak ja stosowałem na przykład Fusol, który no dosyć dobrze się sprawdził. Można zastosować, nie wiem, na przykład płyn hamulcowy też powinien przeżreć to. W każdym razie weźcie to i zalejcie od góry śruby co najmniej przez 2-3 dni pod rząd, tak aby to można było trochę delikatnie poluzować, zalać, przykręcić, poluzować, zalać, przykręcić i tak do skutku, aż w końcu się to odkręci. Warto też tutaj się wspomóc pokrętłem łamanym, który da nam większą dźwignię. Będzie na pewno trochę prościej. Jak już to ogarniecie, to pójdzie później z górki, naprawdę. Wystarczy odkręcić parę śrubek, wyciągnąć parę klipsów i mamy ściągnięty stary zderzak. Dalej pozostanie montaż nowego. Do tego oczywiście przydadzą wam się jakieś dodatkowe pary rąk, bo niestety no troszkę waży. No i co? I montujemy go w trzech punktach w bardzo prosty sposób. Na filmiku wszystko zobaczycie. Przy demontażu i żeby w ogóle zamontować ten nowy zderzak, będziecie musieli uciąć końcówkę rury wydechowej i skrócić boki. To wszystko dostaniecie w instrukcji od Hyeny i myślę, że nie będzie z tym problemu, tylko ważne, żeby dobrze zebrać wymiar, a żeby nie była ta przerwa zbyt duża między zderzakiem a karoserią. Wydechem w sumie też za bardzo się nie martwcie, bo jak pojedziecie do pierwszej lepszej firmy, która zajmuje się typowo łataniem tłumików i robieniem układów wydechowych, to za jakieś dwie stówki wam to ogarną, że będzie ładnie w dedykowane miejsce pociągnięta rura. No i co? To chyba będzie na tyle ode mnie. Oglądajcie do końca, komentujcie. Ja życzę wam powodzenia, trzymajcie się i cześć!